Strach w mroku. Opowieść o zaginionej wiosce. W głębinach mrocznej wioski, gdzie czas stanął w miejscu, coś złowieszczego od dawna czai się w cieniu. Ludzie zaczynają znikać bez śladu, a cisza lasu przepełnia się przerażającym szeptem. Co kryje ta zapomniana osada? Czy odważysz się poznać prawdę? Na granicy upiornego lasu kryje się wioska, gdzie mieszkańcy przepadają w niewyjaśnionych okolicznościach. Na drzewach pojawiają się tajemnicze, symboliczne znaki ostrzeżenia. Młody poszukiwacz prawdy zagłębia się w przerażającą historię, odkrywając mrok, którego nie sposób opisać słowami. Czy wioska jest ofiarą starożytnej klątwy? Jedno pytanie wciąż pozostaje. Czy odkrycie sekretów wioski ocali cię, czy zaprowadzi do twojego końca? Zostaw komentarz, jeśli masz śmiałość powiedzieć, co o tym myślisz. I pamiętaj, tu żaden krok nie jest bezpieczny.